Witam Was serdecznie na kolejnym filmie. Dzisiaj mamy piątek, osiemnastego września dwa tysiące dwudziestego roku. Jest godzina ósma rano. Zaczynamy! I zobaczcie, kochani, taki skraj lasu. Tu prowadzi taka droga, wbrew pozorom chodzone. Ale zobaczcie, co tu na tej drodze się uchowało. Rośnie pierwszy. I przez ten ostatni taki tydzień to wcale nie padało aż tak bardzo. Ale zobaczcie, jest kolejny. Przywitaj się, przystojniaczku, powiedz dzień dobry. Ale rosa, rosa jest. Także może to tym grzybom wystarczyło. Super, mamy drugiego. Zaczynamy grzybobranie i ruszamy dalej. Tego deszczu jakby trochę brakowało, ale te pojedyncze, oj przepraszam, prawdziwki tutaj wychodzą. Zobaczcie. No fajne. Szukamy dalej. No i gdzieś tutaj, przepraszam, jeszcze... A jest! Namierzany jest kolejny łobuzek. Zobaczcie. Już mamy cztery te prawdziwki. Ten taki śmieszny. Tak wygląda. Fajne. Zobaczymy, czy coś uda się większego dzisiaj namierzyć. Jakieś fajne koloski. No dobra, szukamy dalej. I namierzony również borowik ceglastopory. Dużo ludzi go nie zbiera, ale proponuję przekonać się do tego grzybka, raz spróbować. Tu jest pierwszy. Piękna świeżyna. Idziemy kawałek dalej. Ten jest taki śliczny, ale on jest pie- przepiękny. Przecudek. Zobaczcie, drugi. I chodźcie ze mną. Chodźcie, chodźcie. Nie was tutaj potrzeba. I mamy kolejnego. Czyż nie piękne? Ten to już w ogóle. Co za cudek boski. Śliczne, szukamy dalej. Tak patrzę na te trawy i sobie myślę, że te prawuski lubią się chować wśród takich traw. I zobaczcie, jest. No, troszkę większy, noga zjedzona, ale przez żuczki. A kapelusz jeszcze się uda na sto procent uratować. No to zobaczcie, tak wygląda. Lecimy dalej.
W koszyczku już uzbierało się tyle. A tu dla niepoznaki schowany. Tak, one tu rosną co roku. O, żuczki się do niego dorwały. Ale jeszcze jest. Tu był taki podwójny, złączony kapelusz. Bliźniaki. Ląduje w koszyku. I udało się namierzyć dwa fajne koźlarze. Tutaj jest koźlarz babka. Ale cieszę się niezmiernie i zaraz wam to pokażę, bo tam dalej jest koźlarz pomarańczowo-żółty. To chodźcie ze mną. A ja ich w tych roku no jakoś nie udawało mi się znaleźć i tym bardziej cieszy, zobaczcie. Śliczny. Piękniutek, prawda? Na razie prawusków nie widać. Zbieramy koźlarze. O, o taki piękny. A ten też śliczny, prawda? Ruszamy dalej. Szliśmy teraz jakiś czas i nie było tych grzybków. Rozglądaliśmy się, przeszliśmy na drugą stronę lasu. No i przywitał nas taki z dzisiejszych jeden większy, zobaczcie. No, super. Może tu będzie trochę ich więcej, aczkolwiek źle nie jest. Udaje się je odnajdywać i powolutku, powolutku koszyk się zapełnia. Szukamy dalej. Jak widzicie, te grzybki są takie kilkudniowe, jak nie dwu, trzy dni, może dwu, trzydniowe. Te większe mogły zostać wyzbierane, ale od czasu do czasu takie fajne maluszki średnie uda się zebrać. Ale żeby były jakieś takie większe, to raczej wyzbierane. No dobra, lądujesz w koszyku, maluchu. Idziemy dalej. Teraz wam pokażę zmęczonego prawuska. Tutaj się schował kamuflaż. Jesteś, Ancymonku. O, pokaż się. No fajny, dzień dobry. Przywitaj się. O, ale piękny kolor oliwkowy, prawda? Takie są te właśnie rurki, pory ładne, śliczne. Idziemy dalej.
Momentami te grzyby to aż mnie rozśmieszają. Tak jak na przykład tutaj te dwa. No są piękne. Jeden tutaj. Śliczny jak żołnierz. Na posterunku, na warcie. I zobaczcie teraz <laughs> ten taki skitrany tutaj. Pokażemy się, ale fajny. A myślę, że te grzybki dzisiaj są, są zdrowe. Ale ten jest super. Ale, ale ten jest fajny. No właśnie, takie są cudowne. O. Ja mówię, i takiej wielkości wystarczą, żeby troszkę ich więcej było. To już będzie super. Ruszamy dalej. I znowu przed Państwem cudowne trojaczki. Ale są one śliczne. Mówię, kilkudniowe, bo świeżynki super tu rosną, super wyglądają. Ale takie w dotyku to one są suche. Zobaczcie tego, kolejnego. I chodźcie ze mną, kochani grzybnięci, kochana brać grzybiarska. Tak to się fajnie te grzyby zbiera, prawda? Jak są. No nie mówię, żeby co dwa metry były grzyby, ale tak co jakieś pięć minut, żeby chociaż jednego za namierzyć i zebrać. Są trzy, lądują w koszu. Zobaczcie, super sprawa. Czasem natura pomaga w szukaniu grzybów. Jest po środku, oświetlony przez słońce. Stoi jak żołnierz. Z daleka go widać. <laughs> Dobre, co? Dziękuję, słoneczko. Serdecznie dziękuję za pomoc. Także matka natura obdarowała prawdziwkiem. Las bukowy, dosyć stary, a one tutaj sobie pośród tych bukowin rosną. I a kuku maluchu piękny. Takie dzisiaj modelowe. Przywitaj się, tak, spałeś sobie. Kto cię tu zbudził? Jakiś niedobry grzybiarz, no. Tu zobaczcie, taka wilgoć, trochę więcej traw. A jak trawki, to co trzeba zrobić? A to trzeba się pokręcić, zajrzeć, zobaczyć i na skraju tych traw. Dzień dobry. Mamy kolejnego prawdziwka. Widać środek wyjedzony przez żuki. Ale idziemy dalej. I co możemy tu zobaczyć? Kolejnego maluszka. Pamiętajcie, zawsze w pobliżu takich traw czy coś, one lubią się pokazać także. No koszyczek, coraz lepiej powiedzcie. A ten maluch, gdzie on był? Tu gdzieś. Patrzcie, widzicie jak to jest? Jest tu. Środek przez żuki, jak kapelusz. O! Robaczywy. Zostajesz, kolego, rozsiewaj się.
Co nie skończę nagrywać, to co rusz jakiegoś udaje się namierzyć, jest kolejny. Ha, fajną ma tą swoją grubą nóżkę. Trzon. Ciekawe, jak z tymi, jak z tymi po prostu grzybami będzie na koniec, bo je obiorę, żeby w lesie zostały, czy będą zdrowe. Zobaczymy. No w końcu jakiś większy, ale nie wiem, czy coś z niego uda się uratować. Raczej nie. O tak wygląda staruszek. Już niech się rozsiewa. Tu widać, że wyjedzony. No szkoda. No ale też trzeba się z lasem podzielić. Trochę tymi zarodnikami. Szukamy dalej. No i nie opodal tego dużego udało się namierzyć trzy. Pierwszy twardy trzon. Teraz śliczny, zobaczcie. Słoiczkowy w ocet jest drugi. Tak. Chodźcie ze mną. No i mamy jakiegoś większego. Wyjedzony przez żuczki, ale nie widać robaczków. No to super. Lądują w koszyku. Fajny dzień, ładna pogoda dzisiaj w ten piąteczek. Nie wiem, czy uda mi się to wam pokazać, ale tam jest naprawdę gigantyczny, znaczy już był rozmiarów prawdziwek około trzydziestu centymetrów średnicy. Ale tak wierzyłem, że może tu jakieś będą. I zobaczcie. O, pierwszy i drugi. O, liczyłem na takie dorodne. W końcu są. Trzeba wierzyć. Ale pokaż się Państwu. No ładny jesteś. No hej. Niczego sobie. I jeszcze jest tutaj drugi na takim piaseczku. Mam nadzieję, że będą zdrowe. Już robią robotę. Także super. O, takie to są piękne. A koszyczek się powoli zapełnia. No i kochani, patrzcie. Mamy tu pierwszego ancymona. No fajny. Teraz zobaczcie, tutaj jest kolejny. O, ale już przegnity. Zostawiam. Nie jestem łapczywy, też trzeba na zdrowie uważać. No ten jeszcze pachnie ładnie. Idziemy dalej. O, szkoda tego, prawda? No co zrobisz? Już widać, że go pleśń brała. Ale jeszcze jest jeden tu na szczęście. O, ten jest solidny.
Fajnie, fajnie, fajnie. Przydały się. O, ten jest piękny. Ten jest naprawdę fajny. Także no, żegnaj, rozsiewaj się. A my lądujemy w koszyku. No, takie. No to lecimy dalej. Jak człowiek idzie, rozgląda się za tymi grzybami, tak, patrzy wszędzie, nie ma i nagle się z oddali wyłania coś takiego, jak tu na załączonym obrazku, no to przecież serce zaczyna mocniej bić, uśmiech pojawia się na ustach, radość niesamowita, a on tutaj schowany dla nas. Cześć marynarzu. Ha! Wiecie, że widzę teraz jednego głęboko w środku? Nie wiem, czy uda się, ale jest. Zobaczcie, widzicie? Jest tam. No to wejdziemy za nim tam. No już jestem w środku. Wgramoliłem się, bo jak się można za takim okazem nie wgramolić, prawda? Śliczny. Schowany, ale po środku. Nie miał tu słońca, nie miał tu, nie wiem czy dużo deszczu, ale rośnie. No to teraz przyspieszyły te grzyby. Super. Szukamy dalej. Dzisiaj, kochani moi, jesteśmy na tej miejscówce, którą odkryliśmy rok temu na trasie między Kartuzami a Sierakowicami. I zobaczcie, pamiętam to miejsce, rok temu tutaj udało się znaleźć prawdziwka i grzybnia dalej owocuje. Jest kolejny. Chodźcie ze mną, podejdziemy. Cześć prawdziwku. Muszę cię niestety dziś zabrać ze sobą. Będziesz dzisiaj się suszył u mnie w domu. No fajne, powiedzcie sami. Lecimy dalej. Teraz mamy niesamowitej urody grzybki. Cztery prawdziwki. No prześliczne, patrzcie. Pierwszy, ale jest śliczny. Idziemy dalej. Ojej, co tam się dalej dzieje? Niewyobrażalne, niewyobrażalne piękno. Chodźcie ze mną. Wam tylko mogę powiedzieć, że, że są. Tu zostawiam. I zaraz wam pokażę. Patrzcie tutaj schowanego tego. Piękny. Jest kolejny. Ale super. Tutaj mamy jeszcze koźlarza. No fajne. I chodźcie ze mną. Teraz, kochani, zobaczcie. Najpierw tu. Raz. Ale śliczny.
Tu jest drugi. I zobaczcie, teraz te osiem prawdziwków w jednym miejscu. Niesamowicie, chodźcie. Ale jestem podniecony. Ludzie kochani. Zaraz zobaczycie jeszcze dalej, co tu się ciekawego wydarzyło. To mamy już osiem. I zobaczcie. Chodźcie. O kurde. Patrzcie na te. Patrzcie na te pięknoty. dziesięć prawdziwków w jednym miejscu. Takiego miejsca życzę każdemu. No niesamowite. I to gdzieś tak połowa grzybobrania. Można powiedzieć pół koszyka. Coś tu jest? Jest! Jedenasty. No. Piękne. Szukamy dalej. Koszyczek tak się prezentuje w świetle słońca. A zobaczcie, co tutaj jest jeszcze przed Państwem. Prawdziwek boletus edulis. Borowik szlachetny. I ląduje w koszyczku. Już wracamy do domu. Trochę ludzi zaczęło się w lesie pokazywać. Także ludzie jeżdżą, pokochali grzybobranie. Bardzo dużo doniesień. No zobaczcie jeszcze. Już wracamy do samochodu, a jeszcze udaje się takie piękne na powrocie prawdziwki odnaleźć. Super. I zobaczcie, nie pozwolą te grzyby wyjść z tego lasu. No tak tu pięknie rosną. Tak tu pięknie stoją. Fajna miejscóweczka. Niedaleko Gdańska. Za Kartuzami. Piękny, urodziwy, śliczne trawy. Dzisiaj chyba ponad pięćdziesiąt tych prawusków.
No kochani grzybnięci, na dzisiaj kończymy grzybobranie. Udało się, jak widzicie, nazbierać ponad chyba, myślę, pięćdziesiąt, około sześćdziesiąt prawdziwków. Mam nadzieję, że będą zdrowe. Ja zaraz zabieram się za czyszczenie tych grzybów, żeby to wszystko zostało w lesie. Także ja tego nieobranych grzybów nigdy nie zabieram do domu. No i co, ruszajcie, grzyby są, bo mimo że nie padało w tym tygodniu, no to te grzyby się pojawiły, jest wysyp. Zapraszam do lasu i widzimy się na kolejnym filmie, a może nawet jeszcze dzisiaj, znaczy dzisiaj pewnie film zrobię, bo dzisiaj będę na nocnym grzybobraniu w lasach oliwskich koło Matemblewa, Brętowo, te okolice. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!